Rzucamy dwukrotnie kostką do gry. Jakie jest prawdopodobieństwo, że w tych dwóch rzutach iloczyn wyrzuconych oczek będzie równy dokładnie dwanaście? Zaczynamy od moc omega, czyli liczba wszystkich zdarzeń. Skoro za pierwszym razem możemy wyrzucić jeden z sześciu wyników, od jednego oczka do sześciu oczek, za drugim razem też możemy wyrzucić od jednego oczka do sześciu oczek, to przy dwukrotnym rzucie kostką tych wszystkich możliwych wyników będziemy mieli trzydzieści sześć. Teraz wypisujemy sobie te wszystkie trzydzieści sześć wyników, żeby było nam łatwiej je zauważyć. I szukamy zestawu wyników, w których iloczyn da nam dwanaście. W pierwszym rzędzie nie będziemy mieli nic ciekawego. W drugim rzędzie mamy wynik dwa i sześć, czyli iloczyn dwójki i szóstki da nam dwanaście. Jednocześnie możemy sobie już od razu zaznaczyć wynik sześć i dwa, który też da nam dwanaście. Następnie mamy wynik trzy i cztery, no bo trzy razy cztery da nam dwanaście i wynik odwrotny, cztery razy trzy da nam dwanaście. Także łącznie mamy cztery wyniki, to będzie nasza moc A, moc tego zdarzenia, czyli liczba zdarzeń sprzyjających. Ona wynosi cztery. Teraz już możemy policzyć prawdopodobieństwo zdarzenia A, czyli P od A to będzie moc A przez moc omega, czyli cztery dzielone przez trzydzieści sześć, co po uproszczeniu da nam jedną dziewiątą. I takie też będzie prawdopodobieństwo zdarzenia A.